Cześć! W dzisiejszym odcinku podsumujemy trzy głośne tematy z ostatnich dni. Sprawę Tucznika i Kawiaka z 30 maja, tragiczny finał wypadku w Wodzisławiu Śląskim, w którym po 3 tygodniach walki o życie zmarł 6-letni chłopiec, oraz występ Natana Marconia w czeskiej federacji freakfightowej. Zaczynamy. Na początek temat, który elektryzuje środowisko internetowe. Sprawa Tucznika i Kawiaka, która miała miejsce 30 maja tego roku, choć szczegóły dotyczące przebiegu tej sprawy nie są szeroko dostępne w mediach, wiadomo, że obaj panowie byli bohaterami głośnego sporu, który znalazł swój finał właśnie pod koniec maja. Widzowie z niecierpliwością czekają na oficjalne komunikaty i możliwe dalsze konsekwencje dla obu stron, a jeśli pojawią się jakieś nowe informacje, to ja natychmiast Was o tym poinformuję. Teraz przechodzimy do bardzo smutnej wiadomości. Mianowicie po 3 tygodniach walki o życie zmarł 6-letni chłopiec, który został ciężko ranny w wypadku 9 maja w Wodzisławiu Śląskim. Do tragedii doszło, gdy 26-letni mężczyzna, partner matki chłopca, uciekał przed policją. Funkcjonariusze chcieli zatrzymać pojazd do kontroli, ponieważ jego stan techniczny budził poważne zastrzeżenia. Kierowca zignorował sygnały i rozpoczął niebezpieczną ucieczkę ulicami miasta, popełniając przy tym liczne wykroczenia oraz stwarzając zagrożenie dla pieszych. Na ulicy Jastrzębskiej stracił on panowanie nad autem i uderzył w zaparkowany samochód. W wyniku zdarzenia 6-letni chłopiec odniósł bardzo poważne obrażenia. Policjanci natychmiast udzielili mu pierwszej pomocy, a następnie został on przetransportowany do Górnośląskiego Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach. Niestety, mimo 3 tygodni intensywnej opieki medycznej, chłopiec zmarł 29 maja. 26-letni kierowca nie miał uprawnień do prowadzenia pojazdu oraz znajdował się on pod wpływem śladowych ilości substancji zabronionych. Po wypadku został on zatrzymany i usłyszał zarzuty związane ze spowodowaniem wypadku ze skutkiem śmiertelnym.
Na koniec lżejszy temat ze świata freak fightów. Natan Marcoń, znany z kontrowersyjnych zachowań w polskich federacjach, tym razem postanowił namieszać za granicą. 1 czerwca pojawił się na konferencji czeskiej federacji Clash MMA w Pradze, gdzie doszło do ostrej wymiany zdań oraz fizycznej konfrontacji z Samirem Margine. Marcoń oskarżył swojego rywala o ukraińskie obywatelstwo i insynuował on jego udział w kontrowersyjnych sytuacjach. Obaj panowie nie szczędzili sobie mocnych słów. No, atmosfera była bardzo napięta. Wiele wskazuje na to, że Marcoń naprawdę zawalczy w czeskiej federacji freakfightowej. Sam zainteresowany podziękował organizatorom za brak cenzury oraz zapowiedział, że nie walczy o pas, tylko go zabiera. Wygląda na to, że już niedługo zobaczymy go w czeskim oktagonie. A wy dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o wydarzeniach i który temat najbardziej was poruszył. Zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia wkrótce. Miłego!